O. Po prostu pusta ta karczma. Gospodarz Klaus Talar potrzebuje pilnej dostawy trufli. <clears throat> Cóż mam powiedzieć? Chciałbym zaoferować gościom coś szczególnego, jednak przy, przez przeklęte mroczne elfy ciągle są problemy z dostawami. Kupci, kupcy musieliby wynajmować żołnierzy do obrony, ale pojękiwania nic tu nie pomogą. Posłuchaj, czy nie chciałbyś przyjąć poufnego zadania? Znam bowiem pewne miejsce, w którym rosną trufle. Nie jest to wprawdzie tuż za rogiem, a na dodatek trzeba przejść przez teren mrocznych elfów, ale na pewno ci się to opłaci. Co ty na to?
I'm on my way already.
Spoko. Przeżyjemy. Trochę daleko, ale były misje dalej. Jest, chodź tu. Dawaj w tego. Ciebie też zabijemy zaraz. O jest. Jeju. Niu. Dobra, idźmy tutaj, zobaczmy, może tu, o, tu coś jest. Ej, Sir John, dobroduszny, ktoś twojej postawy nie będzie się bał strasznych potworów. Posłuchaj, ukradziono mi wartościową pamiątkę. Proszę, odszukaj bezcenne pudernicę mojej mamy w tych jaskiniach. Potwory, które kradną bibeloty, tylko w tej przeklętej okolicy są takie. Ta pudernica należała do mojej matki, niech bogowie strzegą jej duszy. Zrezygnowała z rodzinnej posiadło- posiadłości w Shires Pen przed moim urodzeniem, żeby przenieść się tu, bo tu mieszkał tato. Ale o czym ja opowiadam? A tak na marginesie pozwól, że zauważę, iż masz ciało godne bogów. Wspaniałe, to prawda, wspaniałe.
It'll be my pleasure.
Pudernica tam gdzieś jest. O, mamy regał na książki. Bardzo mi tutaj pomocne. O, tu jakaś następna misja. Izolda Brickell, odszukaj zaginionych mężczyzn i przynieś mi sygnet mego męża. Witaj, proszę zarazem o wykonanie wspólnego zadania. Jakiś czas temu mój mąż i jego czterech najlepszych ludzi poszły na południe, aby uwolnić okolice naszej wsi od jadowitych trolli i innych kreatur. Nigdy nie wrócili. Jeden z wędrowców przypuszcza, że zostali podstępnie zaatakowani i zabici przez mrocznego elfa. Jednak yy, nie mam na to dowodów. Bez żołnierzy nikt nie odważy się wyruszyć na poszukiwanie szczątek. Czy nie podjąłbyś się tego zadania? Jeśli tak, przynieś mi sygnet mego ukochanego Hermana jako dowód.
It'll be my pleasure.
Akceptuję. Akurat trochę poziomu nabijemy. Skrzynia, w niej złoto. Tamta książka, ten zwój, to co tu pisze? Księga potworów, piekielny minotaur. A zobaczmy.
Eee, gdzie to jest? Umiejętność? Nie tutaj. Tutaj są potwory. Piekielny minotaur. <coughs> Nie, nie ma obrazka, szkoda. Dobra, idziemy dalej na piechtę zobaczyć, czy nikt nie potrzebuje naszej pomocy. Dobra, wołamy konika i idziemy do lasu. Narobić hałasu po zaginioną córkę. Tylko jak tam się dostać? Oczywiście to tajemnica lasu. <laughs> Nie ma też oczywiście wejść, wejścia, wejście gdzieś tam daleko. Dobra, idziemy najpierw po tą pudernicę. Jest trochę dalej, ale tam mm, rozprawiłem się z tymi elfami.
My armor offers too little protection against fire.
Dobra. W tym środku tu mamy gargulca większego. No dajesz. <coughs> Który jest mocnym, mocnym przeciwnikiem. To już wiemy. Ta pudernica będzie w jednym z, z potworów na pewno. Bo pamiętam, ostatnio jak grałem. No dajesz. Mhm. Mamy harpie zwykłe. Dobrze, że tu jest nisko, to nie mogą, nie mogą latać. Bardzo dobrze. Bo są bardziej wkurzające niż lata, jak latają. No, słabszym to leczenia nam się tutaj przyda. I znowu z pięści, ciach. O. Pudernica będzie miała złodziejska harpia. Gargulce zaraz rozwalimy. Dawaj, dawaj.
I ciach. O, harpię złodziejską rozwaliliśmy. Tam jeszcze są jakieś gargulce, widzę. Jest harpia na trzydziesty trzeci poziom, poziom silniejsza od tamtej. Ale zabierzmy. Jest. Tu zbieramy złoto. Tego kamiennego gargulca rozwalimy. To jest jakiś mocny potwór. To jest harpia. No dajesz. I po harpii. Była sobie harpia i harpii już nie ma. Uszkodzona jedytowa tarcza, słaba. Tu jest sztylet, też słaby. Gladiator pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć to będzie pięćdziesiąt jeden. Ale na razie to założę. No, mamy złota już. O, oho. pięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy z kawałkiem. To jest naprawdę dużo na tą grę. Jak się postaramy, może być jeszcze więcej. I z pięści ciach. I raz. I dwa. Dobra, tyłem umiesz chodzić? Hmm, Michael Jackson. Dobra. Tamte niech atakują tam sobie. Ale my idziemy poszukać tamtej afiryndy. A jak tu wejść? Po pierwsze. Jak tam trzeba wbić? Ja nie znam żadnego pomysłu. Jak do tego lasu wejść? <coughs> No dawaj z pięści, tak wszystkich pociągnę. I ciach. Bo tych elfów mrocznych to, to jest kupa. Tak przypuszczałem, że to będą elfy mroczne, bo taka jest... Na mapce jest tak zaznaczona ponuro. Więc na pewno coś tu musi być. Dobra, dobra. Ale ja teraz szukam wejścia do tego lasu. Jak tu wejść do cholery? Się tu nawet wejść nie da.
No dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> O, jest w końcu wejście. Co to jest? Brązowy niedźwiadek. Popularne zwierzę w lasach. O, trzeba będzie zejść. I znowu z pięści tam wszystkich pociągnąć. Z uszami jakieś tam mroczna elfka. Oj ty, chodź tu, dawaj, dawaj, dawaj. Mocny, jedy, e, jadowitowy, jadowity troll. Pomyliłem się z Metinem. Chciałem powiedzieć jadeitowy. Kurde. Co ten Metin z ludźmi robi? <laughs> I tak nie gram, bo to głupie. Dobra, dajemy dalej. Idziemy porozwalać tamte potworki. No. Teraz prosto do córki. Właśnie, o,